E, witam Was, wodniki. To jest dla Was czytanie na grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczmy, jakie energie są dla Ciebie w tym miesiącu. Jak wygląda sytuacja? Okej, coś już tu bardzo chce nam wypaść. Królowa Pucharów. Wyzwania. Rydwan. Przyczyny. Podstawa sytuacji. Dziewiątka mieczy. Przeszłość. Siła. Co macie w głowie i do czego dążycie? Ósemka mieczy. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Ósemka pentakli i koło fortuny. Wy w tej sytuacji. Król pucharów i dziesiątka pentakli. Co się dzieje dookoła? Twoje otoczenie. Paź pucharów. Czego nie widać? Król mieczy i potencjalny wynik. Rycerz pentakli. No dobrze, zobaczmy, co jest pod spodem. Dziewiątka pentakli. No dobra, zobaczmy, wodniki. E, e, co się tutaj dla Ciebie pokazuje? No mamy parę, król, królowa pucharów, no i jeszcze paź pucharów tutaj, prawda? Dziecko e, tych e, mm, znaków dworskich. Więc mamy całą rodzinę i jak najbardziej pokazuje się tutaj też dziesiątka pentakli. E, I w ogóle te karty <laughs> wszystkie trochę mówią jednym głosem. Zaraz je rozbiję tutaj na konkretne sprawy, ale właśnie mamy rodzinę, prawda? Mamy dziesiątkę pentakli, dziewiątkę mieczy, dziewiątkę pentakli, ósemkę mieczy, ósemkę pentakli, koło fortuny jako też dziesiątka jakby w całym tym kręgu. Um, <clears throat> I myślę, że są tutaj jakieś ważne, ważne rodzinne sprawy, ale też pomieszane trochę z jakąś pracą. Być może trzeba stanąć tutaj na wysokości zadania i w ogóle od razu czuć taką energię, że Jesteś bardzo wytrwały w wodniku i, i mocno skupiony na zrealizowaniu jakiegoś planu. Jest tutaj też dużo jakiegoś takiego perfekcjonizmu, żeby wszystko było takie super. Być może przygotowujesz jakąś właśnie czy urodzi-, u-, u-, uroczystość rodzinną, czy są to plany właśnie rodzinne, dotyczące nieruchomości, dotyczące dzieci. Tu w ogóle dla niektórych z Was pokazuje się e, powiększenie rodziny e, i, i tak jakby zmiana, która się z tym, e, mm, z, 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 z tym e, przychodzi. E, I mogą być jakieś niespodziewane informacje od dzieci, ale generalnie dużo takiej właśnie wspólnotowej, rodzinnej atmosfery, wspólnego planu, dokończenia spraw, które służą nie tylko Twojemu dobru. Możesz mieć na koniec roku dużo prac e, związanych właśnie z dokończaniem jakichś projektów w pracy, typowej takiej pracy, jakiegoś porządkowania, jakiegoś kończenia tutaj spraw. Jest to kontynuacja tego, co tak naprawdę już jest przeszłością, tak? Ponieważ mamy tą siłę, która tu pokazuje ogromną determinację, spokój, dążenie do czegoś, wypracowywanie czegoś. Właśnie ten symbol nieskończoności, ta ósemka, która się tutaj pokazuje, jako ósemka pentakli i ósemka e, mieczy, jest tutaj ogromnym skupieniem, dyscypliną, właśnie o, tego słowa szukałam, dyscyplina. I mimo tego, że naprawdę już jest trudno, już po prostu te wampiry wszystkie wyssały z siebie życie, e, możesz naprawdę na, na, nakładać na siebie dużo jakiegoś takiego mm, presji, e, jakości tego, co robisz. E, to musi być super i jeżeli chodzi o pracę, to naprawdę dajesz siebie sto pięćdziesiąt procent i to jest oczywiście wymagające, ale prawda, ta dziewiątka mieczy mówi o tym, że będziesz w tym wytrwały. Bo dziewiątka mieczy, tak, to jest karta ograniczeń, ale często ta karta też mówi o wielkiej dyscyplinie, takiej dyscyplinie, które, którą mają sportowcy, którzy przez długi czas, długie lata potrafią siebie o każdej porze zmusić do treningu, ponieważ mają wyznaczony cel. I nie rozpraszają się niczym, potrafią tak jakby być w skupieniu, w, tej, w tym swoim jakby zaślepieniu, tak jak ona tutaj nie patrzy na nic dookoła, nie może, jest po prostu jakby związana, związana kontraktem, związana przyrzeczeniem i No, ósemka pokazuje, że to jest w Twojej głowie, tak? Więc to jest to, co Ty postanowiłeś w swojej głowie. Więc myślę, że jest tutaj mocne parcie na to, żeby coś skończyć, ukończyć, ale karty też pokazują mi, że to się opłaca. To zostawanie po godzinach, to dopieszczanie wszystkiego do ostatniej tak jakby kropeczki, do ostatniej e, e, kropli. E, ta ósemka pentakli właśnie pokazuje, że będzie, będą z tego korzyści. Ponieważ mamy właśnie tą ósemkę mieczy, która przechodzi w ósemkę pentakli i dziewiątkę mieczy, która przechodzi w dziewiątkę pentakli. Ok, mamy jeszcze dwójkę pucharów. Bardzo ładna karta. Znowu ta para, która jest tutaj naturalna i paź pentakli, prawda? Czyli mamy jakby połączenie, mamy i pazia pucharów, i pazia pentakli znowu. Ok, więc mam wrażenie, że będzie na koniec tego wszystkiego, tej ciężkiej pracy, ona się naprawdę tutaj opłaca i um, będziesz się cieszył po prostu efektami, tak? Ta praca na pewno tutaj nie idzie na marne. Mało tego, może spowodować jakieś um, e, niespodzianki, które przychodzą do Ciebie, bo paź e, pucharów e, to jest właśnie wena, to jest energia, która się materializuje, która się kręci koło nas e, e, i to jest właśnie wyznanie emocjonalne, e, to są dzieci, które przychodzą na świat, e, właśnie wena twórcza. E, także no, ta rybka, która właśnie jest w tym pucharze, o który tak jakby dbasz ty, ale też jakby zaglądasz tam do środka, właśnie ta królowa pucharów też symbolizuje wielkie marzenie e, wspólne, no nagle się tak jakby pojawia ta rybka, <laughs> czyli to, to w co zaglądasz, ten puchar nie jest pusty. Więc mam wrażenie, że ta ciężka praca, wytrwałość, być może powtarzalność, trzymanie się jakiegoś rygorystycznego planu e, daje tutaj efekty. No i to koło fortuny mówi o, o zdecydowanie o zmianie, o wygranej, <laughs> tak jakby jakiegoś szczęścia, e, właśnie losu, e, wygran-, wygranie e, właśnie takiego złotego losu e, szczęścia. O tym właśnie mówi też ten paź pucharów, który mówi, że jest to niespodzianka i tak jakby zalewa tutaj wszystko, bo e, właśnie ta fala, zwłaszcza emocjonalna, tu chodzi o szczęście emocjonalne, jest dużo większa niż właśnie ten paź, tak? E, także pomyślne wieści, pomyślne wiadomości, e, nowe pomysły dla tej pary, być może e, jakieś odświeżenie, jeżeli chodzi o związek. Mamy dziesiątkę pentakli, to jest karta rodzinna, ale też karta takich długich relacji, długich związków. Um, I Pozytywne wieści, propozycje również się dla Ciebie tutaj szykują, tak? Czyli to koło fortuny przy-, przynosi dobrą zmianę sytuacji i zdecydowanie tak jakby zapłatę za tą Twoją ciężką i wytrwałą pracę. Także fajnie na koniec roku, fajne podsumowanie. Tu finansowo mogą spłynąć jakieś właśnie pieniądze, które są pewną kumulacją. Wszelkie bonusy, które mogą być dla Ciebie niespodzianką, nieplanowanym i takim pozytywnym zaskoczeniem tutaj, ale to sobie wypracowałeś i to możesz tak jakby zasłu-, jest, jest to zasłużone, sam na to zapracowałeś w wodniku. Co jest dla Ciebie tutaj wyzwaniem? No, Rydwan mówi o tym, że sprawy toczą się szybko, może być poczucie, że mamy brak kontroli na tym, nad co się dzieje, albo jest to bardzo trudne. I no, wi-, widać to w tej właśnie i ósemce mieczy, i ósem, i dziewiątce mieczy. E, te karty mogą pokazywać stres, i, no, ale dla mnie jest to związane z jakoś, jakimś perfekcjonizmem i tym, że bardzo chcesz coś ukończyć, a wszystko jest na Twojej głowie. I Rydwan może to pokazywać, że sprawy są po prostu, um, jest ich dużo, przychodzą z wszelakich stron. Um, to może być również podróż, e, albo coś, co przychodzi właśnie ktoś, kto w podróży przybywa do nas i tak jakby zakłóca e, to, to koło, które tutaj e, właśnie ma za zadanie skończyć zadania, wypracować, odebrać tak jakby zysk, zapłatę za to. No, a Rydwan jednak może tutaj wprowadzać e, jakiś ten element zewnętrzny, tak? Osobę, która na przykład do nas podróżuje i musi teraz u nas zostać, ale prawda, jest rodziną, trochę przeszkadza. E, natomiast są pozytywne właśnie wieści, które przychodzą i raczej to będzie dla Ciebie niespodzianka tutaj. I sprawy zdecydowanie tak jakby zabraknie Ci trochę tego czasu w grudniu. Myślę, że chętnie byś chciał rozciągnąć tą dobę na więcej niż dwadzieścia cztery godziny, bo jest tutaj naprawdę dużo rzeczy do dokończenia i pełne ręce roboty. Czego nie widać w sytuacji? No mamy Króla Mieczy. I to może być osoba, która ym, ma, jest tutaj jakimś ekspertem, bo Król Mieczy pracuje głową, to jest czasem prawnik, lekarz, osoby, które właśnie mają dużą wiedzę, logiczne, ale trochę ta karta, ponieważ Ty wyszedłeś jako Król Pucharów, czyli taka ciepła energia, W ciepłym, życzliwym domu, tym bardziej, że mamy tą parę, więc tu jest dużo takiego serca na dłoni. Mam wrażenie, że ta karta mówi o tak jakby o opuszczeniu gardy, o, o takiej być może trochę braku asertywności, bo, bo jednak jakby to, co na górze i to, co na dole, to jest taka typowa umysłowa karta właśnie dziewiątka mieczy, dziewiątka i ósemka mieczy, to są karty właśnie znaków powietrznych, to jest bliźnięta, więc dużo takiej umysłowej energii, a jednak jakby Twoje skupienie i Ty w tym miesiącu jest tutaj zupełnie to wszystko takie roz, rozmiękczone. Mamy królową pucharów, ona często jest matką, troskliwą, wybaczającą, opiekunką i taką emocjonalną osobą, która ma dużo empatii w sobie. No i króla pucharów, który również właśnie z taką ciepłą energią, to jest taki pan Kleks w tarocie, który właśnie wszystkich przygarnia i ma dla wszystkich też otwarte serce. Więc właśnie dużo takiego ciepła rodzinnego, może Ci tutaj zabraknąć asertywności. Ten król mieczy, on podejmuje tylko logiczne decyzje, jest też cały w zbroi, więc jest ubezpieczony, zabezpieczony, odizolowany. Więc mam wrażenie, że tutaj ta energia właśnie odchodzi trochę na drugi plan. Tym bardziej, że właśnie król mieczy jest przecież wodnikiem, prawda? Więc to jest Twoja energia w tym miesiącu, zupełnie tak jakby zawładnie Tobą, dużo więcej jakiejś emocjonalności i tą swoją logikę odłożysz na półkę, mam wrażenie. Jak się sprawy kończą? No, mam wrażenie, że na pewno kończysz to, co sobie, z, z, to, co sobie zaplanowałeś. Mamy też jakby finał, mamy ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę i to wszystko się właśnie dzieje tak powiedzmy do połowy miesiąca. E, właśnie mamy to koło fortuny, które mówi o, o zmianie. E, ale u Ciebie, wodniku, mam wrażenie, że Ty po prostu wszystko kończysz, zamykasz sprawę e, i rok tak jakby mm, nic sobie nie zostawiasz na nowy, na, na nowy rok. Wszystko jest dokończone, dopracowane i możesz właśnie mm, potrzebować zostać po godzinach w pracy, coś y, zrobić, y, jakby coś zrobić sam, bo ósemka pentakli, zwłaszcza właśnie w tej talii, ona pokazuje, że, że ona kończy coś, co powinno być zrobione, coś, co jeszcze powinno być dogłaszczone, dopolerowane, e, dopięte na ostatni guzik, ale ona robi to poza e, widzeniem innych osób, tak? Więc jakby możesz to robić zupełnie dla siebie, I, i tak jakby niezauważalnie dla, dla otoczenia. Natomiast mi tarot pokazuje, że y, to będzie docenione i trochę będzie to dla Ciebie niespodzianką. Możesz y, nie spodziewać się jakiejś, powiedzmy, na przykład bonusu na koniec roku, a on się tutaj pojawi. Y, to koło fortuny również y, i właśnie i ten y, rycerz pentakli pokazuje mi, że praca zostanie dokończona i będziesz gotowy na nowe zadania. Tu może się też właśnie pokazać jakaś nowa oferta pracy, bo pazie są posłańcami i to jest jakaś pozytywna wiadomość. No, puchary mówią o emocjach, o uczuciach, o ym, miłości, emocjonalności, więc mam wrażenie, że tu bardziej chodzi o takie szczęście emocjonalne i wiadomości związane z tym, ale ponieważ dużo jest tutaj takiej pracy ym, i takiej wspólnoty, wspólnego majątku, być może mm, mm, jakichś zakupów, prezentów świątecznych, coś takiego, co poczujemy, że e, mamy dużo, możemy się tym dzielić z rodziną i tak jakby jest tutaj takie uwieńczenie, staranność, także e, ładnie się to pokazuje. Natomiast wynik, jako ten rycerz pentakli, pokazuje mi gotowość do kolejnych zadań. E, ukończenie tego, co masz zrobić. Rycerz Pentakli również mówi o nowym, długim planie, długoletnim, bo on jest tutaj zwarty i gotowy do kolejnego e, zadania i czeka, także myślę, że wszystko, co sobie zaplanowałeś, skończysz. Skończysz też, mam wrażenie, przed czasem, co będzie niespodzianką, ale też będzie bardzo dobrze przyjęte przez Twoje otoczenie. I no, może się tutaj dla Ciebie pokazać jakby nowa perspektywa na nowy rok, e, może nawet właśnie nowa praca, nowe plany, ale mm, no, patrząc na to koło fortuny i na tego rycerza pentakli, trochę mam wrażenie, że, że skończysz przed czasem i będziesz miał tak jakby mm, czas na to, e, na oczekiwanie na kolejne zadanie, tak? Tak jakbyś, tak jakbyś skończył wszystkie zadania przed czasem, wszystko jest super tutaj dopięte e, i jakby czekasz na nowe, ale właśnie ta karta pokazuje pewną kumulację. On jest przygotowany, przygotowany na długą drogę, więc, więc jakby mm, ma zasoby, które pozwalają mu dalej ruszać. No dobra. Ehm, Zobaczmy, co Ci tutaj Tarot radzi. Tutaj też mogą być takie mm, długoletnie plany, przygotowania właśnie. Jeżeli jest jakieś powiększenie rodziny, no to przygotowujemy się na ten czas, robimy jakiś plan taki bardzo praktyczny, bo e, rycerz e, właśnie, e, rycerz Pentakli mówi o, o praktycznych planach, o powolnym rozwoju, o ułożeniu bezpiecznych kroków, które do, mają nas doprowadzić do celu. Tutaj nie chodzi o szybkość, tylko właśnie o tą jakość. Dobra. Jakie są rady dla wodników? Okej, <laughs> no super. Ósemka y, mieczy, czyli podążasz dobrą drogą, prawda? Ósemka mieczy już pokazuje jakby to, co masz w głowie, do czego dążysz, więc dyscyplina, e, skupienie, e, no i Tarot radzi, że jak najbardziej wytrzymaj to, e, bo dziewiątka pokazuje, że to może być stresujące i możesz nie mieć na to już siły, ale właśnie tak jakby i ta ósemka, i ta ósemka, która nadchodzi, pokazuje, że to jest wszystko do zrobienia i żebyś tak jakby wytrzymał jakby tą presję, która tutaj jest, bo ona Ci się naprawdę opłaca. E, no dobrze, bardzo ładnie kończysz rok, wodniku. E, także myślę, że to wszystko. E, pozdrawiam i widzimy się w czytaniach na nowy rok.